Witam wszystkich. Stała się dzisiaj rzecz taka, iż jedna z moich trzech małży zakończyła już swój żywot. Dwie teraz wykopałem przed chwilą z piasku, wyciągając pustą muszlę, żeby sprawdzić, czy te dwie jeszcze żyją. One, jeśli żyją, to które już powinny być wkopane w piasku z powrotem. Tu jest pusta małża. Leżała ona na piasku. Już otwarta, widać. Czy to będzie widać na kamerze? Czy złapie dobrze ostrość? W środku pusto. Ciap, ciap. Jeszcze jak miałem glonojadę, zanim trafił do swojego właściciela, po dłuższej nieobecności właściciela, wyjadał mi te małże. Bocja również. Po ostatniej podmianie bocja znalazłem martwą. Musiałem przez przypadek trochę mocniej wodę wlać. Znalazłem ją pod kamieniem, więc musiała się albo się tam wkopała, została przyciśnięta, albo kamień ją przycisnął. Podskoczył delikatnie, nie wiem. W każdym razie bocji już też od jakiegoś tygodnia, czy może dwóch nie ma, bo chyba dwóch tygodni. O, te małża z przodu. Już widać, że zaczyna pracować. Już się powoli będzie zakopywać. Ta druga też jest trochę większa. Już też się otwiera. O, kirysek. Jeszcze przed kolacją, więc. Ale już żerują, już szukają jedzenia. Jeszcze taki ślimaczek.
No i tak to wygląda u mnie. Mamy pustą małżę. Jeszcze trochę jej zostało, ale już wyjąłem, nie ma komu, że tak powiem, dojeść. Więc wyrzucę, żeby się nie psuła, żeby nie zarażała akwarium jakimiś brudami. No i to tyle. Tyle na dzisiaj. Jeszcze lotos rośnie. Już kolejne liście puszczają. Będę musiał przyciąć tutaj te zielone roślinki, żeby na niego nie wchodziły, żeby mi go nie zadusiły. I tutaj też coraz to więcej pędów z tej bulwy. Więc możliwe, że z tej bulwy też coś będzie. Kolejny kirys, który szuka tego, co spadnie. Dwa skalary. Trzeci jeszcze czeka. Jeszcze tydzień go potrzymam w drugim akwarium. Się poczują pewnie, wzmocnią się i drobinkę może jeszcze uda mi się podrosnąć. No do zobaczenia wszystkim, do usłyszenia. Chyba czeka mnie czyszczenie filtra, bo coś na kamerze wyraźnie widać, że ta woda jest mętna. Wczoraj taka nie była. Do usłyszenia i dobrej nocy wszystkim.